Jakiś chłop się przyczepił i
Mogę tego loda.
płacze, bo chce loda, choć kupiłem mu cheeseburgera ten za darmo w McDonaldzie, a teraz idzie krok do kroku. Biegnie tu! <laughs>
Chodź. Trochę się oddalamy od miejsc.
Co ty chcesz?
Od miejsc.
A, dotyka mnie, dotyka mnie, dotyka mnie!
Tak jak ty, 14 lat.
Dobra, czekaj. Myślimy, co można jeszcze nagrać dzisiaj w tym pięknym vlogu naszym.
Mogę loda.
Chłop gada o jakimś lodzie w ogóle. Nie wiem, o co chodzi.
Chcę loda Oreo.
On chce wydać 6 zł za loda. A potem się dziwi, że kasy nie ma na studio. <laughs> Teraz godzina, czekaj. 17:50, dobra, muszę się teraz zbierać, bo za 2 godziny będę zbierał się do Katowic.
Mogę loda.
Jeszcze muszę zjeść obiad.
Jak coś, to cię raczej nie słychać, coś mi się tak wydaje.
Mi się wydaje, że mnie słychać bardzo dobrze. A, śmietnik za mną jest. <laughs> Musimy nagrać jakieś zakończenie do twojego filmu. Myślę, że to jest idealne zakończenie.
Dobra, chodź, bierzemy tego loda i to będzie zakończenie. Chodź, już nie marudź.
6 złotych. A masz kasę?
Chodź. 62 grosze mogę ci przelać.
Zobaczmy, co jest w środku. Jak znajdziesz coś za 2 złote, to ci kupię.
Dobra, weźmiesz tego loda Oreo i
Masz 2 złote budżet. Jak znajdziesz coś za 2 złote, to 60? Dzięki. Najdroższy jaki jest, to nie. 6,50 nie. Masz 2 złote budżet.
Chodź.
Masz 2 budżet. Przy zakupie 2 sztuk, czyli już skamujesz, bo jest to normalnie.
31 zł?
Nie, to za litr. A pozostałem 4,50, no dobra, niech będzie. Jest. To jest to samo usługowo? Dobra. Nie. Dobra, nie chciałem mi przejść transakcji, miałem kamerę włączoną. Dostał swojego loda.
Tańszego.
4,50 wydałem, plus 6,90 maku, czyli straciłem łącznie złotych ile? 6,90, czyli 30, 11,40.
Może mi się wydaje, że nikt nie pytał.
<laughs> Mogę użyć tego samego tekstu, już to nie mogłem być, byłem dzisiaj tam 3 razy.
A nie byłeś mnie dzisiaj 3 razy.
A może skąd wiesz? Długi dzień miałem za sobą.
Bo cię znam.
Co to znaczy?
Alergię do wydawania pieniędzy. Nie szedł dzisiaj 5 razy do dzisiaj.
Autyzm.
Zamroziło mi zęba.
No, chciałeś loda.
Mam loda.
Za moją kasę.
A ty jeszcze skoczyłeś?
<laughs> Nie, dalej nagramy, co się wydarzy.
O, to było ja pierdolę, co jest?
<laughs>